Szczęść Boże. Jakie znaczenie ma objawienie imienia Boga? Pytanie czterdzieste. Te małe numerki, które tutaj są przy tym pytaniu, tu jest od dwieście sześć do dwieście trzynaście, to jest odniesienie do paragrafów w normalnym katechizmie, w tej grubej księdze katechizmu, więc jakby ktoś więcej chciał zgłębić temat, to to są właśnie numery akapitów czy paragrafów, które są w, w katechizmie. Objawiając swoje imię, Bóg pozwala poznać bogactwo zawarte w swojej niezgłębionej tajemnicy. On sam jest tym od zawsze i na zawsze, który przekracza świat i historię. On uczynił niebo i ziemię. On jest Bogiem wiernym, który jest zawsze przy swoim ludzie, aby go zbawić. On jest w najwyższym stopniu święty, bogaty w miłosierdzie, zawsze gotowy przebaczać. Jest bytem duchowym, transcendentalnym, wszechmocnym, wiecznym, osobowym, doskonałym. Jest prawdą i miłością. Bóg jest bytem nieskończenie doskonałym, którym jest Trójca Święta. Co tu można dodać do tej definicji? Myślę, że to to można zostawić bez komentarza, zwłaszcza że kolejne pytania nam będą niejako wyjaśniać tą definicję po kolei. Pytanie czterdzieste pierwsze. W jakim sensie Bóg jest prawdą? Bóg jest samą prawdą, Jego słowa mylić nie mogą. On jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności, pisze święty Jan. Odwieczny Syn Boży, mądrość wcielona, został posłany na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Bóg jest prawdą. Do jakiego stopnia Bóg jest prawdą? Jakby Bóg powiedział, że ja jestem psem, to zaraz bym zaczął merdać ogonem i szczekać tutaj. Po prostu Słowo Boże zmienia rzeczywistość albo jest rzeczywistością. Bóg stworzył świat, bo wypowiedział słowo. Co Bóg powie, to to się staje. Dlaczego to jest istotne? W niebie nie ma żadnego kłamstwa. Dlatego możemy też Kościołowi zaufać, bo jeżeli Bóg powiedział, że bramy piekielne nie przemogą Kościoła, jeżeli Bóg powiedział, że co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, to to jest gwarancja tego, że co Kościół ustali tutaj swoimi prawami, to będzie od razu dostaje, zostaje zaakceptowane w niebie. W związku z czym, a ponieważ wiemy, że w niebie nie ma żadnego kłamstwa, to w związku z tym mamy pewność, że Kościół nie ogłosi żadnej doktryny
dotyczącej wiary i moralności, która byłaby nieprawdziwa.
Pan Jezus też powiedział, że jest drogą, prawdą i życiem. Więc też warto zapamiętać te słowa Pana Jezusa. W rozmowie z Piłatem powiedział, że On przyszedł tu na świat, żeby dać świadectwo prawdzie. Więc wszystko to, co nam Pan Jezus mówi, jest prawdą, bo On jest prawdą. Wszystkie Jego obietnice na pewno się wypełnią, dlatego że po prostu Bóg jest prawdą.
Pytanie czterdzieste drugie. W jaki sposób Bóg objawił, że jest miłością? Bóg objawił, że Jego miłość do Izraela jest mocniejsza niż miłość ojca czy matki do swych dzieci i że swój lud miłuje bardziej niż oblubieniec swą oblubienicę. On sam w sobie jest miłością, Jego miłość posuwa się aż do udzielenia najcenniejszego daru. Tak bowiem umiłował, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, by świat został przez Niego zbawiony. Posyłając swego Syna i Ducha Świętego, Bóg objawił, że On sam jest wieczną wymianą miłości. Tutaj parę ważnych punktów w tym, w tym, w tej odpowiedzi. Pierwsza, że miłość Boga do Izraela jest mocniejsza niż miłość ojca do swych dzieci, czy matki do swych dzieci. No Bóg powiedział w jednym miejscu, że prędzej matka zapomni swoje dziecko, niż on zapomni nas. Więc jest to bardzo pocieszające. Ale to też pokazuje, że Bóg Starego Testamentu jest tym samym Bogiem, jest tylko jeden Bóg. Bóg jest miłością i Bóg nas kocha od samego początku. Bóg objawiał tą swoją miłość stopniowo. Najpierw go objawił przez swojego pierworodnego syna, którym jest Izrael. I Izrael miał tą miłość Boga przekazywać wszystkim narodom. Potem przez swojego syna, Pana Jezusa, objawił to całego światu. Ale to nie jest tak, że Bóg w Nowym Testamencie się okazał miłosierny, a w Starym był okrutny i, i straszny. Bóg jest miłością z samej swojej natury, to jest natura Boża. I Bóg się nie zmienia, więc my, my to inaczej żeśmy zaczęliśmy dostrzegać, ale to przez to, że my się zmieniliśmy, to ludzkość się zmieniła. Ludzkość coraz lepiej poznaje Boga i ludzkość coraz bardziej akceptuje pewne fakty. Natomiast Bóg jest cały czas taki sam. Lud swój Bóg miłuje bardziej niż oblubieniec, oblubieniec swą oblubienicę. Często mamy właśnie pokazany stosunek Boga do ludzkości na zasadzie, są to symbole małżeńskie. Pieśń nad pieśniami, nie wiem, czy czytaliście w Starym Testamencie Pieśń nad pieśniami, jest to miłosna pieśń. Dlaczego ona się wzięła w Biblii? Tam w ogóle nie ma żadnej wzmianki o Bogu. No, wzięła się dlatego, że ta pieśń opisuje miłość oblubieńca do oblubienicy i to symbolizuje właśnie stosunek Boga do nas. I Pan Jezus w Nowym Testamencie, zwłaszcza w listach świętego Pawła, jest pokazany też jako oblubieniec swojej oblubienicy, którym jest Kościół. A Kościół to jesteśmy my. Więc my jesteśmy tą oblubienicą pańską, a On jest, nie tylko jestem, jesteśmy ciałem Chrystusa, którego On jest naszą głową, ale jesteśmy też Jego oblubienicą, można by powiedzieć kochanką Pana Boga.
Choć to słowo w dzisiejszych czasach ma różne zabarwienia, które może się nie najlepiej kojarzą, a takie słowo oblubienica to tak ładnie brzmi, bo jest takie biblijne, prawda? Nikt nie mówi do swojej dziewczyny, ty moja oblubienico, ale, ale tu chodzi o relacje właśnie takie małżeńskie relacje z Panem Bogiem. My jesteśmy zaślubieni Panu Bogu, dlatego też w niebie nie będziemy mieli żony ani męża. Małżeństwo, które tutaj na ziemi jest w zasadzie najlepszą ilustracją Trójcy Świętej, najlepszą ilustracją Boga jest małżeństwo. Dlatego małżeństwo jest takie święte, dlatego małżeństwo jest nierozerwalne, dlatego seks pozamałżeński jest grzechem, bo jest wręcz bluźnierczy, bo robi z tego, co święte, robi rzecz ordynarną i prymitywną i robi z tego zwykłą zabawę, a to jest coś dużo więcej niż zabawa. Rzeczy święte nie służą do zabawy. I dlatego warto o tym pamiętać, że małżeństwo powinno być na całe życie i powinno być tym obrazem doskonałej miłości Boga do, do ludzi. I tutaj też ostatnie ciekawe zdanie. Posyłając Syna i Ducha Świętego, Bóg objawił, że On sam jest wieczną wymianą miłości. Jest to dlatego ciekawe dla mnie, że, bo jeszcze będziemy mówili o Trójcy Świętej, więc pewnie do tego jeszcze wrócę, ale ta wieczna wymiana miłości to jest dla mnie najlepsza ilustracja Trójcy Świętej. Mamy różne tam ilustracje Trójcy Świętej, jakieś mówimy dzieciom o kończynce, że ma trzy listki, a jest jedna kończynka, ale, ale to nic nie tłumaczy, wręcz nawet pokazuje fałszywy obraz Boga, który jest Trójcą Świętą. My co prawda nigdy nie zrozumiemy do końca istoty Trójcy Świętej. No jak się nam wydaje, że coś zrozumieliśmy do końca dotyczącego Boga, to znaczy, że sobie tylko znaleźliśmy jakieś wyobrażenie Pana Boga, które ma niewiele wspólnego z prawdziwym Bogiem. Natomiast ta ilustracja, że On jest sam wieczną wymianą miłości, to jest dobra ilustracja Boga, bo skoro Bóg jest miłością, miłość nie może być samotna. Miłość nie można kochać nic, znaczy próżnie, albo nie można kochać siebie samego, bo to nie jest prawdziwa miłość. Znaczy my oczywiście w pewnym sensie powinniśmy kochać samych siebie, ale nie na zasadzie samouwielbienia, narcyzmu. Taka miłość jest chora. My powinniśmy kochać siebie dlatego, w odniesieniu do relacji innych osób. No, kochać siebie dlatego, że Bóg nas stworzył i powiedział, że to jest bardzo dobre, więc dlatego jesteśmy godni miłości. Powinniśmy kochać siebie, żebyśmy wiedzieli, jak kochać bliźniego swego, bo powinniśmy wszystkich ludzi kochać tak, jak kochamy siebie. Powinniśmy dbać o nasze ciało, bo No jest to świątynia Ducha Świętego w tym sensie. Natomiast nie, nie powinniśmy wpadać w samouwielbienie, bo, no bo to jest chore i Bóg nie wpada w samouwielbienie, no bo Bóg jest po prostu. Wszechświat ma te czternaście miliardów lat prawie, że. A Bóg jest. Więc co było, jak nie było jeszcze wszechświata? Czy Bóg, będąc miłością, był wpatrzony w samego siebie i wpadał w samouwielbienie? No nie. Bóg jest Trójcą Świętą, są trzy osoby. Bóg Ojciec, który zrodził Syna ponadczasowo, to znaczy nigdy nie było tak, że nie było Syna. To nie jest tak, że Bóg Ojciec jest starszy od Syna. Tylko tu mówimy o relacji między dwoma osobami, że Bóg ponadczasowo zrodził, zre-, z-, wygenerował Syna i ofiarował mu się cały sobą. I ta relacja Ojca z Synem jest też osobą. Dlaczego? No dlatego, że to zrobił cały Bóg. Bóg nie potrafi robić niczego y, częściowo. Ponieważ się cały ofiaruje, całą swoją miłość ofiaruje swojemu Synu, to ta cała miłość jest, to jest trzecia osoba boska. To jest Duch Święty, to jest ta relacja Ojca z Synem, oddanie się całkowite Ojca Synowi, ponieważ jest całkowite, no to jest równe Ojcu i to jest trzecia osoba Trójcy Świętej. I mamy taką relację między każdą z tych osób. Każda z trzech osób ofiaruje, ponieważ każda z trzech osób jest Bogiem, czyli jest miłością. I każda z trzech osób ofiaruje się drugiej osobie tej Trójcy Świętej w pełni, to tą relacją jest ta trzecia osoba boska. Więc Bóg, będąc miłością i będąc jedynym Bogiem, może ofiarować swoją miłość komuś, mimo że jest tylko jeden Bóg. Powiecie, że to zbyt skomplikowane, jak ja za to zaczynam mojej żonie opowiadać, to ona mówi, głowa mnie boli. Skończ, bo głowa mnie boli. <laughs> Więc ja wiem, że czasami głowa boli, gdy zaczniemy o tym myśleć, ale to jest właśnie tajemnica wiary. To jest coś niepojętego, tajemnica, którą możemy, możemy to rozważać, możemy nad tym rozmyślać, ale nigdy tego nie zrozumiemy do końca, albo mam nadzieję, że zaczniemy to trochę rozumieć, jak, jak już będziemy w niebie. Jakie konsekwencje płyną z wiary w jedynego Boga? Z wiary w Boga jedynego płyną bardzo ważne konsekwencje dla naszego życia. Poznawać wielkość i majestat Boga, żyć w dziękczynieniu, zawsze Mu ufać, nawet w przeciwnościach, poznawać jedność i prawdziwą godność wszystkich ludzi stworzonych na obraz Boży, dobrze użytkować rzeczy przez Niego stworzone.
No, to są takie praktyczne rady, co z tego wynika, że, że wierzymy w jedynego Boga. No przede wszystkim też nie tworzyć sobie innych bożków, skoro jest tylko jeden prawdziwy Bóg. Właśnie zawsze można ufać. Nawet w przeciwnościach. No dzisiaj mamy ciężkie czasy. Dzisiaj wiele osób się bardzo martwi, co to będzie. W wielu regionach świata y, epidemia przybrała taki obrót, że naprawdę jest to, no jest to tragedia pod wieloma względami, bo wiecie, jak miliony ludzi chorują i setki tysięcy umierają, to są to statystyki. Ale no, każda osoba w tych statystykach to jest tragiczna sytuacja. Jak czytamy o historiach, że młoda matka się urodziła, młoda matka urodziła dziecko i parę dni później umarła, nie mogła nawet zobaczyć swojego dziecka. No, zdjęcie zobaczyła. I już się cieszyła, że niedługo wyjdzie ze szpitala i, i nagle wiadomość, że choroba przybrała szybki obrót i ona zmarła. O nastolatku, który umarł, bo miał jakieś choroby, porażenie dziecięce, porażenie mózgowe i, i w ciągu paru godzin choroba przybrała taki obrót, że umarła. No starsze osoby, nasze babcie, nasi dziadkowie, którzy się nie mogą z nami pożegnać, nie mogą się pożegnać z wnukami w szpitalach, bo, no bo jest kwarantanna, bo nie wolno się spotykać z takimi ludźmi, bo mogą nas zarazić. I umierają samotnie w szpitalach czy w domach spokojnej starości. No, to są straszne tragedie i czasami bardzo trudno jest zaufać Panu Bogu w takiej sytuacji. Bardzo trudno w takiej sytuacji jest żyć w dziękczynieniu. Święty Paweł mówi, żeby za wszystko Bogu dziękować. No ale czasami to my no nie wiemy, jak mamy Bogu dziękować, jak tu wokół nas się wszystko wali, ale, ale mimo wszystko powinniśmy to robić. Powinniśmy za wszystko Bogu dziękować, zawsze Mu zaufać, bo największe nieszczęścia tego życia to nie jest jeszcze koniec. To istnieje coś ponad to i poza tym i nasi bliscy, którzy odchodzą, to nie odchodzą na zawsze. My się jeszcze z nimi spotkamy i spędzimy z nimi całą wieczność. Pod jednym warunkiem, że i my, i nasi bliscy będziemy zbawieni. Ale to zbawienie wynika właśnie z zaufania Panu Bogu, z modlitwy, z tego daru, który nam Bóg dał. Dobrze użytkować rzeczy przez Niego stworzone, ponieważ Bóg stworzył wszystko i to jest dobre, to dbajmy o to. Dbajmy o naszą planetę. To nie jest lewacka idea, żeby dbać o środowisko. To jest chrześcijańska idea.
Wszystko, co mamy, zostało stworzone przez Pana Boga i powierzone nam, żebyśmy się opiekowali. To nie znaczy, że nie mam tego używać. To nam zostało dane, żebyśmy używali. To nie znaczy, że mamy zostać weganami, bo nam, bo przykazanie mówi nie zabijaj. Przykazanie nie mówi o niezabijaniu zwierząt. Przykazanie mówi o tym, żeby nie mordować niewinnych ludzi, żeby nie zabijać dzieci nienarodzonych, a nie o tym, żeby nie zabijać zwierząt, które nam służą do tego, żeby nam dać pożywienie. Tutaj jeszcze y, prawdziwa godność wszystkich ludzi. No właśnie godność także dzieci nienarodzonych, ale też taka rzecz, no wczoraj jak jechaliśmy razem, jeden z moich pasażerów wirtualnych bardzo się zdenerwował na kogoś i słusznie, ale mówi, no mam nadzieję, że się będzie smażył w piekle całe życie za to. No nie, nie miejmy takiej nadziei w stosunku do nikogo. Komu zależy na tym, żebyśmy się smażyli w piekle? Szatanowi. A komu zależy na tym, żebyśmy byli wszyscy zbawieni? Panu Bogu. Więc nie wysyłajmy nikogo do diabła. Módlmy się o wszystkich, módlmy się o tych, co nas prześladują. Módlmy się o złych ludzi. Módlmy się za polityków, którzy mają inną ideę tworzenia państwa niż my. Nie wysyłajmy ich do diabła, tylko módlmy się za nich, ofiarujmy za nich nasze modlitwy, nasze wyrzeczenia, nasze posty, bo w ten sposób pomagamy Panu Bogu. Pan Bóg chce zbawienia każdego człowieka. To szatan chce potępienia każdego człowieka. I dlatego nie powinniśmy nikomu złorzeczyć, dlatego nie powinniśmy przeklinać. Czasami pytacie, czy przeklinanie jest grzechem. To zależy, co rozumiemy przez przeklinanie. Właśnie takie przeklinanie, złorzeczenie jest grzechem. Wysyłanie kogoś do diabła, czy życzenie, żeby się smażył w piekle, jest grzechem. Tego nie powinniśmy robić. Mówienie brzydkich wyrazów, no jest grzechem, jak jesteśmy dzieckiem, jak mam mama powie, że tak nie wolno robić, a mówimy, no to jest grzech nieposłuszeństwa wobec mamy. Jeśli chodzi o dorosłe osoby, no to jest raczej wyraz braku jakiejś kultury. Natomiast jest jeden bardzo ciekawy aspekt. Księża, którzy wyrzucają złe duchy, księża egzorcyści mówią, że złe duchy używają niesamowicie wulgarnego języka. Szatan wyrzucany w czasie egzorcyzmów klnie. Więc jeżeli lubimy sobie zakląć czasem i w rozmowie z kolegami, no i nie tylko, czasami wręcz no w Polsce parę razy się z tym spotkałem, w środkach komunikacji publicznej, jak młode dziewczyny rozmawiając przez telefon, no mówią tak, że nie powstydziłby się tego największy lump pod budką z piwem, największy menel nie używa takiego języka, jak one czasem używają. Pamiętajmy, że to jest język złych duchów. To jest język szatana, to nie jest język aniołów, więc jeżeli jesteśmy ludźmi na poziomie kulturalnymi i pragniemy się dostać do nieba, unikajmy takiego języka. To naprawdę nie jest ani cool, ani eleganckie. Ja wiem, że czasami z kontekstu rozmowy wynika, że wypada takie coś powiedzieć, albo musimy kogoś zacytować. No, w pewnych sytuacjach ma uzasadnienie użycie jakiegoś wulgaryzmu, ale, ale to są naprawdę wyjątkowe przypadki. No nie musimy mówić, że coś wygląda zaje coś tam, bo podobno ktoś powiedział, że to już nie jest wulgaryzm. To jest wulgaryzm. Mamy inne piękne słowa w naszym języku i możemy powiedzieć, że coś jest fantastyczne, że coś jest przepiękne, że to jest niesamowite. Nie musimy używać takiego języka. I myślę, że na tym czterdziestym trzecim punkcie zakończymy nasz dzisiejszy spacerek przez katechizm i spotkamy się za tydzień, zastanawiając się nad tym, jaka jest centralna tajemnica wiary i życia chrześcijańskiego. Dziękuję Wam bardzo. Przypominam, że komentarze do czytań niedzielnych są i tutaj będzie link na końcu, już go chyba widzicie teraz. No, kazania możemy fantastyczne teraz oglądać w telewizji, bo nie mamy za bardzo innej możliwości pójścia na mszę, aczkolwiek te kościoły się zaczynają otwierać, więc też zachęcam, żeby, żeby przystąpić do sakramentów, żeby spróbować pójść do kościoła, jeżeli ktoś ma taką możliwość, a jak nie ma, to żeby nabożnie, spokojnie obejrzeć mszę świętą w telewizji. Nie jest to dokładnie to samo, ale jednak powoduje to, że ta niedziela jest innym dniem niż każdy inny dzień, a to jest ważne, żeby, żeby ten siódmy dzień ofiarować Panu Bogu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia za tydzień, a wcześniej spotkamy się w trasie, więc zapraszam do transmisji live z mojej ciężarówki.